Także siemaneczko, witam was bardzo serdecznie na serii singla. Dzisiaj sobie będziemy presować Ursusem szesnaście czternaście takim turbo. Tutaj i jeszcze presą Claas Rollant dwieście pięćdziesiąt. Mamy parę pól, także bez zbędnego gadania tutaj będziemy ruszać, żeby to jakoś nam poszło. Tutaj jest właśnie są te pola, co muciliśmy w poprzednich odcinkach ze żniw. Też nie, nie miałem chęci, żeby pom-, wymucić jakieś inne też. W słup chyba przywalił, o Boże, w drzewo, w konar. No i co, sobie dzisiaj myślę popresujemy trochę i może jak szybko to nam pójdzie, to też byśmy sobie jeszcze może pozwozili, ale w zwożenie wątpię, bo to różnie może bywać. A to jednak jest akcja, taka ewakuacja, można tak powiedzieć. Dobra, lecimy dalej. Tutaj dość mało pokosów jest, ale na tamtym polu jest ciutkę więcej już. Dobra, o Boże, nie to klikłem. No i dzisiaj jeszcze, mia-, sorki, teraz was bardzo przepraszam, miałby odcinek z Bolusiowa V siedem kropka jeden, lecz, yy, no serwer nam się skraszował takim Ursusem fajnym. Miałem sobie wziąć takiej jego krystala na gospodarstwo, ale coś, coś kra-, skraszował w save'a całego. No i coś tam się popsuło i, i Michał jak wbijał, wbijał i później go tak jakby wywaliło i nie mógł wbić i poczytałem w komentarzach od tego Zetorka i no i sprze-, zo-, zobaczyłem, że to jest właśnie przez tego Zetora. No także trochę Lipton, ale może będzie poprawiona wersja i będzie wszystko dobrze. To się wtedy go zmieni. A myślę, że dzisiaj coś muszę jeszcze nagrać, pewnie Rolniczą Dolinę. Albo tą Bolusiowo w końcu. Żebyście mieli Bolusiowo. Tam takie jakieś może oprowadzenie zrobimy i siewy, bo na Bolusiowej nic nie jest zasiane. Także myślę, że to jest idealna seria, żeby tak zacząć od zera. Żeby zacząć sobie od siewów. Później w-, tam jakieś nawozy, opryski. No i aż do żniw, tam orki czy coś w tym stylu.
I, i to by było, tak myślę, że fajnie. Tam jeszcze myślałem nad zmianą mapy, ale to też ja te mapy to tak zmieniam jak rękawiczki, można tak powiedzieć. Fakt, ta mapa mi się podoba, ale też jest trochę niedopracowana. Na przykład pojawiają się, jak jest do czyszczenia tam świń przy korycie, to pojawia to się dopiero e, gdzieś tam na polu. Nie pojawia to się przy korycie. To utrudnia, bo tam gdzieś na tamtym polu to jest właśnie. Co tutaj jeszcze? No są jakieś też pewnie mankamenty, których jeszcze nie zauważyłem. O, tam na polu się pojawiało zboże. Ko-, yy, tam gdzie słomę wysypywałem, to się pojawiło zboże. No także fakt, polskie mapy też niektórzy polscy yy, modmakerzy, m-, mapmakerzy, no może tak bardzo jeszcze nie, nie znają się, no bo to fakt, no wszystko teraz jest nowe, tak? I tak bardzo dużo map wyszło, dużo modów i to fajne mapy i mody, no ale zazwyczaj w każdej mapie jest jakiś błąd i to, to nie ma mapy, w której by błędu nie było, no bo fakt, każdy błąd może popełnić i to nie ma mocnych przy tym. Tutaj nie wykręcę, kurczę, też ma słaby ten skręt, przedni napęd i ptus i ma tak słaby skręt, że no nie idzie nawrócić w miejscu. Na podwórku to na trzy razy jadę. No i tak, tak, tak to jest z tym Ursusem. Tutaj też nie nawrócę, no jasny gwint. No i tak to sobie wszystko wygląda. No fakt, są u mnie przestoje na tym kanale takie dniowe, dwudniowe. No ale to też w niedzielę też to tak lepiej się, to mi się nie chce nagrywać, to też trzeba się trochę pouczyć. W sobotę też nie zawsze mam chęci, bo to jednak, yy, no trzeba trochę porobić w domku. No tak, trzęsie w tej kabinie, jak wypadnę przez szybę zaraz. No, no i to tak wszystko wygląda, no. Fakt, odcinki by mogły być częściej, po dwa odcinki, tak, ale no, no ten mój internet też na to nie pozwala. Jak te odcinki ważą po sześć giga, y, ja to odcinki jak nagrywam, tak od razu wrzucam, nic ich nie konwertuję. Tak jak nagrywam, tak wrzucam od razu. No fakt, ten odcinek jak teraz nagrywam o piątej, to gdzieś tak wyjdzie o siódmej. Tak coś mi się wydaje, albo nawet później. Bo miałem nagrać od razu po szkole, ale to był jeszcze, miałem obiad, później wujek przyjechał i no i to tak wszystko poszło, kawka jakaś, coś tam, coś tam, bla bla bla. No i dzień zleciał, a też w szk-, do szk-, w szkole dość długo byli, byłem dzisiaj, no do wpół do czwartej, także no...
Niestety, tak to się dzieje. Ale myślę, że w tym tygodniu powinno to się tak ustatkować, bo dzisiaj bym chciał nagrać jeszcze to Bolusiowo. To akurat to byście mieli na dzisiaj ten odcinek, czyli na wtorek. Później byście mieli Bolusiowo na środę i w czwartek pewnie Rolniczą Dolinę i w piątek by był wtedy e, seria singla. E, I to tak chyba by było najlepszy ten plan. Ja to się jeszcze tam skonsultuję z Michałem. Nie wiem, czy on dzisiaj też będzie mógł nagrywać, bo ja dzisiaj bardzo bym chciał, bo taką mam chęć na zagranie sobie w ro- na Rolniczej Dolinie, że nawet nie wiecie jak tak tam się chce na tej mapie grać. A teraz będzie pewnie akcja jakieś presowanie słomy. Także będzie się działo, będzie grubo. Będzie grubo i będzie, myślę, fajnie. Nie będzie tam żadnych chyba odpałów. Tam sobie presę mam już nową, także nie będzie trzeba od sąsiada pożyczać. Może nawet na jakimś większym polu by się zrobiło akcję na dwa. To by też, myślę, fajnie dość było, bo ostatnio mi tak Michał podsunął taki pomysł, żeby sobie nagrać na dwa Ursusy preso-, na dwa, na dwa, na dwie presy presowanie. E, czy też na dwa kombajny młócenie by mogło też być. Tak, presowanie to tak dość, dość szybka akcja jest, no bo to jednak siedemnaście na godzinę. A też, no fakt, to są rolki, tak? A jakby były kostki, to już w ogóle. Też myślałem na tej mapie nad y, kostkami, bo teraz Sipma fajna wyszła, ale ja bym to musiał pewnie zbierać y, ręcznie. A chyba żadnej jeszcze takiej przyczepy, co takie małe kostki nie ma. Nie ma, nie ma takiej przyczepy, co takie małe kostki zbiera, żeby było trochę Lipton, no bo to jednak tych kostek trochę tutaj by było, bo w takiej belce tak u nas się mówi, że jest dwadzieścia kostek. No także jak tutaj będzie, jak tutaj już są dwie belki na tym polu, to jakby tutaj miało być po dwadzieścia kostek, to już by było czterdzieści tych kostek, tak? No, kostek, kostek. No to dość by mi się chyba tego nie chciało zbierać. Więc bym pewnie zaprzestał zbieraniu i bym to pewnie czymś zgarnął i gdzieś do rowu. <laughs> Bo by się nie chciało tego zbierać po prostu i później gdzieś tego wyrzucać.
No i to tak wszystko wygląda. No takie życie tutaj. Nic z tym wszystkim się nie zrobi, ale no co? My tutaj presujemy. Belki akurat się dość dobrze zbiera, także z tym to nie ma problemu. Tam gdzieś wleciała w pole. To pole dość dłużej nam zajmie, bo ono jest jednak takie yy, wąskie, a długie. A w drugą stronę chciałem właśnie w tą, a mogłem w tamtą tak jeździć. Od prawej do lewej, ale no jeździłem w tą i w tą. Także no wiecie, w tą i w tą i w tą i w tą się teraz presuje, bo w inną się by nie dało presować. W sumie może by się dało, ale nie ma co tam kombinować i przegrabiać tą zgrabiarką, bo by się kupek narobiło. I po co to, komu to? My tu już mamy dziewięć minut odcinka. I tak dość nam to idzie. Tam Hyniek wjechał, bo Hyńka zatrudniłem na bizona. Znaczy się nie zatrudniłem, bo wtedy mi się zaczął ten bizon psuć. I chciałem, żeby sprawdzić, co tam się psuje. I nie zauważył kukurydzy i wjechał. No tak go opieprzyłem, bo to jeszcze nie dość, że to nie moja kukurydza, to jeszcze zepsutym kombajnem i jakby tam kombajn stanął, to już by był koniec. To by sąsiad mnie chyba zab- zabił. No zabił na miejscu i, i koniec. I by odcinków nie było. Rozumiecie to? Jakby odcinków nie było, to ja też bym tak od dusz, duszę też bym chyba zabił. Bym nie miał już serduszka. O, tak piszczało, piszczało, piszczało. Myślałem, że mnie zaraz... Tak mnie to zirytowało, że mówię hej. Mówię, Matko Bosko, mówię. Co to tak piszczy? Całe noce, całe dnie. I to tak tłukło. Dobra, teraz to sobie weźmiemy ten pokos taki samotny, żeby nie został. Bym się nie czuł urażony jakoś. No i tak to wszystko tutaj gra i buczy. Ursus huczy. A u mnie co? Tak myślałem, że dzisiaj będzie padać, bo już tak się zapowiadało. Mówię, oj, będzie padać, będzie znowu mokro. Chociaż i tak padało, padało i jest mokro. I to jest tak mokro, że woda mi na polu stoi. I jest tak konkretnie, że nie wiem, czy ja wjadę z nawozami w tym roku. <laughs> Czy w ogóle wjadę w pole. Czy czasami nie będzie trzeba przesiewać, bo całe wszystko jest żółte. O matko, a trochę, no trochę przerysałem błotnik. No tak mi woda stoi na polu, że normalnie stawy się porobiły. Takie doły mam. Nie wiem, bym musiał jakiejś ziemi, by ktoś musiał mi dowieźć albo coś i jakoś tam podosypywać w te doły albo co, no bo to jest no katastrofa. I to jeszcze mam glinę, to to tak nie wpija i to jak się zrobi mokro, to się zrobi taka papka, Jak zupka mi się puchatka. <laughs> Także jest tu prawilnie z tą zupką. I co? My tutaj można powiedzieć, że będziemy pewnie jeszcze zbierać słomę mytyzytym. osiemdziesiąt dwa. No jeszcze tam nie zmieniłem tych, y, cienkich opon, bo jednak tym M T Z-em za dużo nic nie robię. A nie chciało mi się, e, prawda, tam kluczem wachlować i to i tamto. No, no, no trudno się mówi. Takie życie. Nic na to nie poradzę. Tutaj myślę, że sobie kiedyś będę musiał chyba w tym roku wypożyczyć na to pole jakiś taki wielki ciągnik i głębosz, bo tutaj jednak te pola były orane na taką jednolitą, y, jednakową głębokość i to jednak się taka skała mogła tutaj zrobić na tym polu. Będzie belka, będzie belka? Nie będzie belki. Może czekajcie, tutaj jeszcze takie te pozbieramy, żeby to dość równo było. Tam coś jeszcze były takie większe. Może dozbiera się tą belkę, no weźcie. Już nie bądźcie tacy. No albo chyba nie. Chyba nikt nie chce, żebym miał belkę jedną więcej. Także trochę smutno, ale nic z tym się nie zrobi niestety, niestety, stety. Dobra, trudno się mówi. Może tam gdzieś na tamtym polu się coś, y, zostało słomy. To zostawię chyba na polu tego Ursulka. I coś tam się dozbiera, żeby no jednak ta belka była, no bo prawie cztery tony tutaj mam. Ale w sumie skąd ja tutaj dwieście kilo znajdę słomy? Tak, tak, tak pomyśleć, pomyśleć. Ale i tak muszę poza odcinkiem jakieś pole ściąć, bo warchloki, proszczoki to tam łyczą jak, jak dzikie. No i tutaj dużo zostało pól ogólnie, bo to dość du-, dość konkretna ta mapa jest. Też może jakąś mniejszą bym znalazł. Taką ciup, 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 żeby gospodarstwo i pięć pól było, żeby to się jednak obrobiło. Bo tak to trochę Lipton jest. O, tutaj coś nam zostało. O, ale dotąd. Dobra, ja tu myślę, że tak sobie tutaj zajedziemy. I dobra, przejdziemy się tutaj. Otworzymy bramę, o. Przeskoczymy i palimy kobyłę. M T Z to jest jednak.
Dobra. Teraz się będą, automatycznie będzie się zbierało, bo to jednak automatyczne to, to zawsze lepiej. Prawda? A tu, a M T Z to tak jednak taka maszyna u mnie tak dość rozpoznawalna, można tak powiedzieć, bo tutaj dość, dość dużo ludzi ma takiego M T Z-a. O Boże, nawet nie trafiam w belkę, nie? Nie wiem, co się dzisiaj ze mną dzieje. E, ale teraz gdzie ja to będę układał? Hmm. Tym Ursusem bym mógł odjechać i tutaj z boku to kłaść chyba. Także ja tu sobie... Zmiana konfi-, aha, to jakaś zmiana konfiguracji. No wam powiem, niezła zmiana konfiguracji. E, polecimy tak. O, tutaj może stać. I jak to sobie będziemy tutaj układać? O, dobra, tak jakoś tutaj, o. Będzie chyba gicio, Sław. O, one się rozjechały trochę. Ale to nic, no dobra. Jakoś się to zrobi. A tutaj mamy trzy belki. A tam na tamtym polu też chyba jest coś koło tego. Ale na tamtym polu sobie chyba na razie pojedziemy tylko M T Z-em. Jak bym zdążył. I chyba tam tak w jedno miejsce się te belki by pozwoziło. I później poza odcinkiem bym to sobie zwiózł, albo by się na jakim... O matko, przylagowało coś i nie wyrobił. No i poza odcinkiem, albo tam na odcinku jakimś takim się specjalnie by wzięło i zwiozło. Dobra, teraz chyba tak dość blisko. O, będzie gicio. No fakt, one się tak jakoś dziwnie porozpychały, bo to jednak w piętnastce były fajniejsze te widły, bo się mo-, bo można było później te belki docisnąć jednak. A tu tak właśnie nie jest, te widły się zrobiły przezroczyste tak jakby. I one nie w ogóle nic później tam nie można z nimi zrobić. A zawsze mnie dziwiło w tym M T Z-cie, że tak z boku się siedziało. I tak tutaj są biegi, tak nie? I ogólnie taki M T Z taki trochę dziwny ciągnik. Taki, taki, no fakt, dość, dość fajny ciągnik, no ale taki dziwny. Fajny, ale dziwny. O matko bosko. Ja mówię, co to się stanęło. Dobra, ja to zrobię taki, taki myk.
Ogólnie dziękuję wam za subskrypcję. Ja to później poza odcinkiem poprawię, także się nie bójcie. Tu ładny stuk się ułoży. No ale na razie tak jakoś mi się nie chce zbytnio. No dziękuję za subskrypcję, za łapkowanie odcinków. Że jak, żeby, żebyście, żebym was jeszcze bardziej pochwalił, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, komentarz, może coś tam poprawić, czy coś, coś w tym deseń. Tutaj na środku tych wideo mamy jakby taki celownik, jak mamy jechać, ale ja z boku siedzę i to tak pod kątem jest. Ale no, jakby był lepszy ciągnik, to by był lepszy tur. Jakby był lepszy tur, to by były lepsze widły. Jakby były lepsze widły, to by była lepsza mapa, czyli Bolusiowo lub Rolnicza Dolina. No więc będziemy sobie działać też na Rolniczej Dolinie, to nie ma bata. O, a tu kura tak nam wyszło, że są po dwie belki. O, i myślę, że to tak sobie będziemy tutaj układać. Tak, tak na środku. Fakt, że to nie jest takie realne, jak ja bym nabijał tą belkę i to. Ale to też dość szybsze jest i w ogóle. Człowiek się tak nie namęczy. Tur się tak nie męczy. Przede wszystkim. Dobra. Tam weźmiemy te dwie, później tamte dwie. I zbierzemy te belki tak w środeczek i będziemy kończyć. Żeby nie było też długi odcinek, od razu go wrzucę. Chyba wrzucę. Nie wiem jeszcze. Także to się wszystko wyjdzie w swoim czasie. Jak to długo będzie ten odcinek się wrzucał, przesyłał na YouTube. No i co? To tak sobie będziemy takim akcentem zbierania belek pewnie kończyć. Dobra. Także co? Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę, za oglądanie odcinków, za subskrypcję, za wszystko. Bardzo serdecznie dziękuję. Także ja się z wami żegnam. Do kolejnego odcineczka. Trzymajcie się. Cześć.